Stop zorganizowanym elektronicznym torturom. Nazywam się Witold Hake. Powiem wam coś, o czym poza panem redaktorem, który nas nagrywa, Wojciechem Dobrzyńskim z Narodowego Instytutu Studiów Strategicznych, on wie, o czym ja będę mówił i wie już od lat. Jest coś takiego jak Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Przez dziesięć ostatnich lat nasze wspólne pieniądze, wasze podatki w kwocie kilku miliardów złotych poszły na program bronie energii skierowanej. Miliardy! W jednym tylko dwa tysiące czternastym roku wydano czterysta milionów. Pieniądze poszły na politechniki, na akademie medyczne, poszły na V A T. O czym ja mówię? O tym ja mówię, że te bronie działają już od wielu dziesiątek lat. Teraz są testy na Polakach i, i są ofiary, w tym zgony. Zajmował się tym tematem Marek Podlecki z Monitoru Polskiego, nie żyje. Zajmował się tym pan Żulikowski, znaleziony z poderżniętym gardłem. Zajmował się tym Wojtek Drewniak u pana Janusza Zagórskiego, nie żyje. I tak bym mógł wymieniać osoby, które po prostu zostały zabite. Natomiast o tym temacie, o którym ja teraz mówię, było powiadamianych czterystu sześćdziesięciu posłów, nikt się nie zainteresował. Byli informowani właśnie, których pan Tytko tutaj wymieniał, wspaniałych pseudo naszych dziennikarzy. Nikt się tym nie zainteresował poza obecnym tu panem Wojciechem Dobrzyńskim, poza Januszem Zagórskim z Wrocławia, poza Rafałem Mosakowskim, poza Michelem Rachelem z, z, z Wrocławia. Yy, oni tym tematem nie bali się tego tematu poruszyć. Kochani, macie żony, macie dzieci, macie wnuki. Nie zdajecie sobie sprawy, że wy któregoś dnia komuś podpadniecie, weźmiecie nóż i wymordujecie swoją rodzinę. Zwróćcie uwagę, co się wydarzyło teraz ostatnio na uniwersytecie. Chłopak praw-, miał być prawnikiem trzeciego roku, wziął siekierę, chodził po mieście, chciał kogoś zabić. Ale to był normalny chłopak. To był syn pani doktor prawa i syn pana adwokata. No i co? I on był patriotą, takim jak wy. On mówił, że trzeba zmienić prawo polskie, że to są łajdacy, że jak on wygrywał konkursy prawnicze, był bardzo niebezpieczny. Można go było zabić, ale można było upokorzyć i zgnoić rodzinę.
To się nazywa hakowanie umysłu. Mówi o tym Yuval Harari, możemy was hakować jak bydło. To powiedział profesor Yuval Harari z Izraela, który był serdecznie witany trzy cztery lata temu przez pana premiera Morawieckiego, brawo, tak, pana Morawieckiego. No to przepraszam bardzo. Ja rozumiem, że pan Yuval Harari coś tam bredzi, ale jeżeli go premier Polski przyjmuje, a pan Yuval Harari wie, że można hakować wasze umysły i wy możecie kogoś zabić z rodziny nawet. Proszę państwa, najlepszy przykład. Pan minister Wróbel koło katastrofy smoleńskiej został zaszlachtowany przez swojego syna, dyrektora banku, który mówi, że on nic nie pamięta, ale zabił swojego ojca. To się nazywa mind control. To są amerykańskie programy M K Ultra, to są amerykańskie programy DARPA, wchodzenia ludziom do mózgu, robienia im wody z mózgu, ale też i zmuszania ich do pewnych działań, też do ogłupiania ludzi. I proszę Państwa, wracam. Narodowe Centrum Badań i Rozwoju wydało kilka miliardów złotych i jest cały z dwa tysiące czternastego roku program i tam jest w tym programie napisane, potrzebne będą doświadczenia na ludziach. Drugi punkt, etyka nie powinna przesłaniać technik rozwoju technik wojskowych. Tak, proszę Państwa. I akurat tu jest obecna też pani prezes Stowarzyszenia Stop Zorganizowanym Elektronicznym Torturom, pani Zofia Filipiak. I ona była ze mną na konferencji w Jasionce. Rozmawialiśmy z oficerami, nawet rozmawialiśmy z panem generałem, który jest ekspertem od tych spraw. Kochani, to jest temat tajny. O tym temacie się nie mówi. Owszem, jak pogrzebiecie w internecie, są artykuły, ale czterystu sześćdziesięciu posłów mordę w kubeł. Mało tego, byłem kiedyś w Gazecie Polskiej u pana Tomka Sakiewicza, bo część dziennikarzy wie, że ten temat, który ja teraz omawiam, nie wolno się tym zajmować. No pan Tomek Sakiewicz wpadł w stres, on się zdenerwował. On natychmiast moje zaproszenie na konferencję poświęconą schował do szuflady. Ja mówię, proszę pana, ale może to po gazetach Kluba Gazety Polskiej powiadomi mnie. Ale nie, absolutnie nie. Pani Ewa Stankiewicz pod Sejmem, po co pan przyszedł? Ja mówię, kontrolę umysłu, czipowanie ludzi, strach w oczach, panika i tak dalej. Dużo dziennikarzy o tym i dlatego wy nie będziecie wiedzieli, bo was narodowi, prawicowi, katolicy wam nie powiedzą, bo oni już wiedzą od oficerów prowadzących, to są tematy, których nie wolno mówić. Jeden z dziennikarzy organizuje marsze, piosenki. Niedawno właśnie pan Gadowski zrobił piękny marsz w Śliwoświęcimiu. Takie podniosłe to sobie ma. Polakom ma zostać, słuchajcie, mi powiedział kiedyś jeden pan, Polakom ma zostać piosenka, chorągiewka i tak dalej. Także kochani, kolejny przykład. Poza tym chłopakiem, który zamordował tą portierkę na U W, w tego roku, luty, marzec, syn oficera policji, pion dochodzeniowo-śledczy. Zamykał też policjantów. Kara musi być. Co zrobił ten syn? Głosy w głowie. To, się, to jest patent izraelsko-amerykańskich służb Voice to Skull. Po prostu ty słyszysz, coś do ciebie mówią, ale sąsiedzi nie słyszą, oni ci odpowiadają. I proszę Państwa, głosy w głowie temu synowi oficera kazały zabijać ludzi, on latał po, po ulicy i dźgał ludzi. Nie ma miesiąca, żeby nie było o dźganiu ludzi i że ten człowiek nie wiadomo dlaczego zwariował. Nie. Tak samo słynny Kajetan, syn pani prokurator, zamykała służby, zamykała policjantów. Też zwariował, też oskurkował studentkę, zamordował i tak dalej. Słuchajcie, to są najnowsze patenty. Nie chcą o tym mówić dziennikarze, nie chcą o tym mówić politycy, no bo po co? Są konferencje, konferencje międzynarodowe. Mało tego, proszę Państwa, słucham, właśnie proszę wyłączyć. Słucham wypowiedzi pana, który yy, na YouTubie, który mówi tak: podpadłem komuś z rządu i potem mówi raptem, ale ciężko zachorowałem, bardzo ciężko. Potem żona prawie że nie umarła, potem syn zachorował, cała rodzina chora. I ten dziennikarz, któremu ja chciałem zresztą przekazać informację, ale też unika od tego tematu, nie umiał mu powiedzieć: chłopie, zostałeś załatwiony. Bo proszę Państwa, te promienie robią wam choroby. Zobaczcie, był pan poseł Gowin, pan poseł Gowin raptem trafił do zakładu psychiatrycznego. Po wyjściu z tego zakładu powiedział, że on już więcej polityką się nie będzie zajmował, że on już dziękuję bardzo i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że albo nie znam szczegółów, pan Gowin, media podały, że bezsenność. Bezsenność promieniami, falami też można wywoływać, kochani. Także są ludzie, którzy mają obrażenia. Mało tego, ja kładłem się spać, dlatego tu jestem, dlatego tym tematem się zająłem, poparzona cała łydka, raz, drugi, trzeci. Pokazuję to pewnej znanej pani medialnie, ona mówi, mój mąż miał to samo. Co się stało? Noga zgniła od wewnątrz. Lekarze nie znają, nie wiedzą. Wiecie, z iloma ja lekarzami na te tematy rozmawiałem? Ze stu lekarzami. I po prostu i oni wszyscy taka mina, taka mina, e, no, no, słuchajcie, można was wytłuc, zniszczyć, ale lekarze są bezradni, bo my tego na studiach nie mamy. Proszę Państwa, podpadnijcie komukolwiek. Ta aparatura jest już coraz tańsza, coraz łatwiej dostępna. Będą wasze, proszę Państwa, można już prześwietlać ściany budynków. Można ludziom zatrzymać se- akcję serca na odległość. Jak tu się ktoś ustawi, to jeden z was może umrzeć, powiedzą, i prokuratura powie, nie było osób trzecich. Proszę Państwa, zobaczcie, jakie my mamy przestarzałą aparaturę, przestarzałą aparaturę pojęciową. Prokuratura pyta tak, czy była rana postrzałowa, czy była rana kłuta, czy była w żołądku trucizna, no bruzda wisielcza, no nie było, no to umarł w wieku lat dwudziestu z niewiadomych powodów, zatrzymanie akcji serca, bo akcję serca można zatrzymać laserem na odległość. Słuchajcie, Była konferencja takim sprawom poświęcona w dziewiętnastym roku w Krakowie w hotelu europejskim. I co się, kochani, dzieje? Tak jak tu jest konferencja, a za ścianą jest kawiarnia. Mówimy raz, mówimy dwa, mówimy trzy do tych pań kelnerek. Czemu do nas nie przychodzicie? A one mówią tak, ale my, my jakoś tak dzisiaj coś się z nami stało, my, my nie pamiętamy, co państwo do nas mówicie. No, kochani, odbyła się konferencja, ludzie wysłuchali, pobili brawo, następnego dnia oni już nic nie pamiętają. Jeżeli tutaj na przykład właśnie się ustawi, a te anteny, które są na dachach pięć G, cztery G, można je też tak przestroić, że będą odpowiednie fale puszczały, to tutaj, proszę Państwa, wy tutaj możecie być agresywni, możecie być senni, senni. To jest też właśnie dobry przykład, że raptem połowa sali będzie spała. Te kelnerki były przykładem. My nie wiemy, co się z nami dzieje. Najgorsze jest to, że ludzie, bo ja niektóre filmy moje miały tam setki tysięcy odsłon, oczywiście już YouTube je skasował, ale ja się powoływałem na przykład na książki amerykańskie. Wiecie, że YouTube potrafił skasować książkę oficera amerykańskiego, bo w Ameryce o tym wolno mówić, ale Polakom nie. W ogóle na Polskę jest, słuchajcie, założona największa cenzura. Pewne tematy o kontroli umysłu, bo to są dwa tematy. Jest promieniowanie, ale też działanie na naszą psychikę, na nasz mózg, prawda? To są, to są kontrola umysłu i promieniowanie. I słuchajcie, właśnie mi Ewa Pawela, która też mnóstwo artykułów na temat nakręciła, czy pani Zofia Filip, jak tu obecna na sali. Więc sprawa jest taka, że po angielsku jest na internecie, po francusku, ale nie po polsku. O nie, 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 nie. I słuchajcie, najgorsze jest to, że umierają ludzie ze służb również. Oficerowie również. Ostatnio jeden z osób zaplątanych, brzydko zaplątanych w moje życie, też pięćdziesiąt parę lat, też poszedł do piachu. Rodzina mi też opowiada, że objawy miał takie, że raczej był napromieniowywany. I tak. Ten temat, który ja omawiam, jest tematem ogólnoświatowym. Służby o tym wiedzą, ale tylko niektóre. Nie każdy policjant o tym, nie każdy oficer. Na koniec powiem tak, wiecie co jest najgorsze w tym kraju? Ludzie z wyższym wykształceniem. Do stowarzyszenia pani Zofii przychodzą ludzie prości, bo mówią, coś mi z moim zdrowiem nie pasuje. Natomiast wykształciuch idzie do lekarza, a ten mówi kaftan bezpieczeństwa, psychotropy. Natomiast to są technologie po prostu i trzeba znać te technologie. Tu jest ten problem. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał N I S T V. Proszę Państwa, jak widzicie, jest ze mną dwóch prezes i wiceprezes Stowarzyszenia STOP Zorganizowanym Elektronicznym Torturom. Pani prezes została wybrana na kolejną kadencję prezesem, czego serdecznie gratuluję. Za chwilę zapytam o planach, co dalej się dzieje, bo to bardzo istotne, czym się zajmujecie i co dokumentujecie.
Dziękuję.
I również Witka zapytam, ty jesteś wiceprezesem, członkiem zarządu, a ty jesteś członek.
Ja jestem członek zarządu, członek zarządu, tak.
I to jest Witold Hake. Pani prezes, To już jest który rok funkcjonowania stowarzyszenia?
Od dwa tysiące piętnastego roku, czyli osiem, prawie dziesięć lat, dziesięć lat, tak, dziesięć.
No właśnie, to tak jak nasz instytut też jest dwa tysiące piętnasty rok też.
Tak. Czyli ro-, rodziły się wtedy takie ruchy właśnie bardzo, bardzo konkretne, konkretne. Jesteśmy grupą społeczną, którą wszyscy pomijają z wiadomych względów i tutaj właśnie chcielibyśmy trochę powiedzieć na temat tego naszego bezpieczeństwa, o którym się tak mówi.
Wolałbym się skoncentrować na tym, bo wy podejmujecie niesłychanie ważny problem. Zrobiliście stowarzyszenie osób tych, których bardzo dotknęła ta, ta sytuacja.
Tak.
Dotyka to de facto każdego, każdego już człowieka.
Każdego już.
Większość ludzi to doświadcza, ale nie zdaje sobie sprawy, co to jest.
To prawda.
Wy akurat stowarzyszenie się powołali, żeby pokazać na konkretnych przykładach, jak ta, według zresztą nie tylko nas, ale również amerykańskich działaczy, jest to nielegalny sposób oddziaływania na człowieka, aby go zmusić do konkretnych zachowań.
Tak. Dokładnie.
Nawet tutaj przygotowany został w ostatniej, mam przed sobą list z dwudziestego dziewiątego lipca, czyli z bardzo, no, sierpnia nawet, sierpnia, czyli w ogóle dzisiaj pismo złożone do już nie elekta, tylko już do, do, do prezydenta Polski, żeby tą sprawą się zajął, bo ona jest niesłychanie istotna.
Tak. Sierpnia. Dzisiaj. Prezydenta. Tak. Tak.
Chciałem, żebyście opowiedzieli o właśnie o tych metodach i co udało się przez te dziesięć lat zrobić, co wymusić na, na władzach, czego się nie udało, jak to wygląda w kontekście też również międzynarodowym, bo to są ruchy o, o, o międzynarodowej skali, bo ponieważ problem jest międzynarodowy. Nie, nie dość, że stosują to, to Amerykanie, to już wcześniej stosowali to również Rosjanie, czyli ma to, że tak powiem, globalny charakter. I chciałbym się dowiedzieć, jak właśnie wy jako stowarzyszenie, teraz już właśnie nowo wybrane, jakie będziecie chcieli podjąć kolejne kroki, żeby tę sprawę nagłośnić i, i, i do debaty publicznej wnieść ten niesłychanie ważny problem.
Panie redaktorze, my tak naprawdę przez te dziesięć lat wykorzystaliśmy wszystkie środki do władz jakby państwowych, organów ścigania, prezydenta, premiera, ministerstw jak Obrony Narodowej. Wszyscy nas odsyłają do organów ścigania najczęściej, a jednocześnie
Znaczy do policji, a jednocześnie mówią, że policja nie jest w stanie tym się zająć.
po raz kolejny właśnie mamy przygotowane pismo do M O N. Szkoda, że nie mam go tutaj w ręku, ale zamieścimy je na naszej stronie wkrótce. Chcemy zmusić M O N jako Ministerstwo Obrony Narodowej do tego, żeby Mając takie od nich wychodzące dowody, jak przyznanie się do tego w dwa tysiące bodajże szesnastym roku, tak, ale tak, to jest, to jest pismo do mnie, ale do naszej koleżanki, jest to drugie też?
szesnastym. Ja mam to pismo, ja mam to pismo, tak. Ale jeszcze, ale jeszcze jest to.
Jest to drugie, okej, okej.
Tak, jest również tak.
Tak, i on tutaj, i tutaj zaznaczono konkretnie, że dziękują za zwrócenie uwagi za wykorzystywanie tej broni energii skierowanej w nieuprawniony sposób. No i teraz to nasze pismo jest żądaniem do Ministerstwa Obrony Narodowej, aby to oni wystosowali do organów ścigania, skoro jako poważniejszy być może informator, który sami to potwierdzają, to, to, to jest jedyna droga, żeby to oni. Teraz kolejny minister, może tamten Macie, Macierewicz nie mógł, czy był zaszantażowany, zastraszony, nieważne. Piszemy znowu właśnie do, no i wystosujemy też petycję, którą, nad którą pracujemy od paru lat, ale trzeba było ją też dopracować ze względu na nasze problemy i, i z internetem, i ze stronami, i z naszą w ogóle psychiką, tak, bo jesteśmy w ciągłym stresie, w ciągłym bólu. Ludzie umierają od nas ze stowarzyszenia też.
No wy walczycie z tym problemem, i, a, a tą aparaturę wykorzystują przeciwko wam oczywiście.
E, tak, dokładnie. E, no i co jeszcze? E, no i, i, i uczestnictwo w różnych konferencjach. Może teraz oddam głos panu Witkowi.
Witko, powiedz, co to była za konferencja w Jasionce i, i co tam się wydarzyło?
To była konferencja w miesiącu lipcu i były to jakby dwie konferencje, które były łączone i pierwsza konferencja to była konferencja dotycząca bezpieczeństwa Polski, a druga konferencja Smart City, również pod kątem organizacji Smart City, ale też technologii, ale też i właśnie też bezpieczeństwa w tych miastach. Konferencja była dwudniowa, było przynajmniej trzech, jak nie czterech generałów. Miał być pan Kosiniak-Kamysz, ale było głosowanie w Sejmie nad, nad rządem, więc on nie był, ale było dużo członków rządu, ministrów, było dużo ekspertów, był nawet pan ambasador Ukrainy, pan Bodnar. To było około tam trzystu kilkudziesięciu osób. Było to właśnie w gmachu Jasionki, który był przez, gdzie jest naprzeciwko lotniska, gdzie była siedziba sztabu oficerów z NATO. Co ciekawe, że była to konferencja dwudniowa, ale tak zrobiona, że prelegenci nam mówili pewne sprawy, natomiast nie można było zadawać pytań. W ogóle nie było przez te dwa dni tematu właśnie tego, który my z panią Zofią poruszamy, to znaczy broni energii skierowanej. W ogóle te miasta polskie nie są przygotowane na ataki bronią elektroniczną, bronią właśnie zdalnie sterowaną. I proszę państwa, i w ogóle nie było ani jednego wykładu na ten temat. Był wykład na przykład o dezinformacji i dwie panie profesor mówiły, że ci, co kwestionują dobroć szczepionek, to jest ruska propaganda, to są bzdury. Inni, że tam A, technologia pięć G jest wspaniała i to jest fake, mimo że eksperci już dawno ostrzegali, że to jest zabójcze dla naszych organizmów. Więc to były, ta, to były takie sympatyczne pogaduszki. Natomiast jedynie ktoś był na poziomie, to była firma sprzedająca prywatne podziemne schrony. Można za półtora, za milion dwieście kupić taki dziesięć metrów. To jest takie składające się z obręczy, tak jak się kopie i się robi pod ziemią różnego rodzaju właśnie przejścia czy kable, takie łączone panele okrągłe. I zapytałem pana, no dobrze, ale czy poza pociskami, które będą na to spadały, bo to miało być zakopane i przykryte trawą, czy będzie przeciwko promieniowaniu? Powiedział, oczywiście, ale rzeczywiście. Będzie specjalne maty, które testujemy przeciwko promieniom, bo może być, że nadleci dron i zabije wszystkich ludzi bez bombardowania tego budynku, tylko puści promienie. O promieniowaniu niestety nikt na tej konferencji nie mówił. Mało tego, myśmy zaczepiali nawet oficerów. Oficerowie, owszem, było tam, był przynajmniej jeden wybitny ekspert od promieniowania, ale reszta oficerów z innych działek nie od promieniowania nie słyszała nawet o tym, nie mówiąc już o prezydentach miast i departamentach obrony danych miast, bezpieczeństwa dokładnie, też nie słyszeli, że jest jakieś promieniowanie, którym można zabić człowieka nawet przez ścianę. Także ten temat cały czas jest słabo rozwinięty.
Jak wysłuchaliśmy tych rzeczy, że pięć G technologia to jest teoria spiskowa jako szkodliwa i, i takie różne, że tyle dezinformacji, więc podeszłam do tej pani po zakończeniu, chcąc jej wręczyć naszą ulotkę, jak szkodliwe są pięć G i, i w ogóle to promieniowanie energii skierowanej. No to wtedy nagle od razu znalazła się pani z obsługi tego kongresu. No i mówi, że tutaj nie wolno rozdawać ulotek. Ja mówię, ja nie rozdaję ulotek, tylko jedną tej pani, bo jest niedoinformowana. Także informacje oczywiście.
Informacje przekazuje pani.
No i tak wyglądała konferencja o bezpieczeństwu, o bezpieczeństwie. Nie było mowy o pokoju, była mowa tylko o przygotowaniu się do wojny. Ogólnie był pan, o, pan Molenda, generał pan Molenda. No i właśnie skorzystałam z okazji i wręczyłam mu też nasze pismo do naszego też, jak to powiedzieć, Mojmira Babaczka z takich stowarzyszeń z Czech jak nasza. On jest w ogóle takim też w Czechach i, i skupiającym tych wszystkich targetów na międzynarodowo, na, na terenie głównie Europy i pisze na, taki, na taką stronę Global Research, gdzie on tam zaznacza w tym liście, w tym piśmie, że, takie że, że była odpowiedź dla STOPZET Wywiad był udzielony przez tygodnik Nie, który później zniknął. No, ważne tematy dla nas i dla Polski i wypowiedź cały czas on porusza naszego szefa M O N, który potwierdził, że te, te technologie istnieją na terenie Polski, te eksperymenty. Także konferencja jako taka nic nam nie dała, bo wszyscy udają, że tego nie ma, ale no, będziemy pisać dalej, bo nie możemy, uświadam- głównie uświadamiamy coraz szersze grono ludzi, bo od tego trzeba zacząć. I tu jest problem. Poza na, kanałami, które można praktycznie policzyć na palcach dwóch, dwóch rąk, i to są kanały, tak jak pana, czy Janusza Zagórskiego, czy konkretny kanał, czy taki Wolność i Anarchia strona też na, dołączyli do nas. Później kanał Ewy Paweli i jeszcze kogoś pominęłam, jeszcze kogoś chyba pominęłam.
Pana Mossakowskiego.
O, pana Mossakowskiego, właśnie.
Ja właśnie w tej sprawie, no jeżeli konferencja nic nie przyniosła, za nami widać, że jest ożywiona rozmowa, są, było walne zgromadzenie stowarzyszenia.
Tak.
Ono było zgromadzeniem wyborczym, jak rozumiem, ale czy, tak, czy w związku z tym przygotujecie, czy planujecie przygotować wasze stanowisko jako walnego zgromadzenia, które właśnie o tych wszystkich problemach, o których pani tutaj mówi, że właśnie nie ma, nie ma reakcji na to, że jest to zamiatane pod dywan, że poważny problem nie jest w debacie publicznej.
Tak, na nową kadencję. Tak.
Czy, czy przygotowujecie jakieś oświadczenie w tej sprawie, żeby jednak opinię publiczną pobudzić do, do myślenia?
My cały czas gdzieś publikujemy, ludzie cały czas chodzą.
Ale czy teraz, teraz po tym, czy, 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 czy te, te walne, ponieważ teraz będzie chyba ta część merytoryczna po
Teraz, a potem
Dwa pisma są przygotowane do M O N-u i są pani
wyborach, no właśnie, no, tak.
do A B W, tak, mamy przygotowane
prezes przywo-, przy, przygotowała dwa pisma do A B W i do Ministerstwa Obrony Narodowej właśnie w sprawie nielegalnych doświadczeń na obywatelach polskich, łącznie z nie tylko wywołanie chorób, ale również i zabójstw. Także wymaga to wyjaśnienia.
z zarządu.
Ale to jest również eliminowanie ludzi z życia na przykład publicznego, do tego ta broń służy przecież, prawda?
Dokładnie. Ludzie są pozbawieni właśnie pracy, rodziny, jakiegoś zarobku. Po prostu na, stają się bez, bezdomnymi. No i później albo trafiają do zakładów karnych, albo do psychiatryków. To jest najczęstszy standard eliminowania w ten sposób ludzi, którzy mówią o czymś najważniejszym w kraju, gdzie testuje się na nich różne technologie. I to jest największa zbrodnia, ale nie tylko, musimy dodać, to nie tylko w naszym kraju tak się dzieje, to jest na całym świecie. I dla mnie przerażające było to, że ludzie na przykład w Stanach tak bardzo liczyli na Donalda Trumpa, że on tutaj Będzie jakimś takim naprawdę wnoszącym konkretne zmiany w świecie, jeżeli chodzi o wojny czy, czy, czy te technologie nawet, no to on ogłosił najbardziej tragiczną rzecz dla, dla narodów. Ogłosił, ogłosił projekt Stargate.
No właśnie ja mam to pismo, które wystosował do nich jeden z działaczy podobny do was i z, z tego co wiem już nie żyje.
Tak. Tak.
Został zamordowany. Bo to Target Justice, organizacja N G O,
To Stowarzyszenie
Tak, amerykańskich,
tak, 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 tak,
amerykańskie, tak.
tak, prześladowanych.
tak, tak. Sugestie dla prezydenta elekta Donalda Trumpa i ten, który to przygotował, te dwadzieścia dziewięć punktów, to słyszałem, że już nie żyje.
Te punkty. No to najprawdopodobniej był to Robert Danka.
No bardzo wam dziękuję za ten wywiad. To jest, zajmujecie się bardzo ważnymi sprawami. Mam nadzieję, że one wreszcie ujrzą światło dzienne i, i przybiorą tę formę, którą, którą powinny przybrać, czyli pełnej kontroli i społecznej nad tymi właśnie badaniami, nad tymi, nad, nad tą bronią.
Dokładnie.
Być może powinny być zakaz, tak jak jest, są organizacje i, i, i konwencje, które zakazują jak broń atomową, że i to, to właśnie.
No właśnie, nie powiedzieliśmy jeszcze, że tak, że już wchodzą, już wchodzą zapisy ustawy w konstytucjach, na przykład Chile, żeby nie ingerować w system nerwowy człowieka, no bo to się właśnie tak odbywa, ale dołączyła jeszcze taka autonomia hiszpańska w tym roku chyba, tak? I to jest na skalę europejską ewenement, bo to będzie pierwsza też taki zapis ustawowy o tej neuroprawach. No i jeden stan w U S A też to już wprowadził, tak? Zapis, zapis ustawowo, że nie wolno, neuroprawo musi, musi powstać, bo to jest nagminne. My tak naprawdę przez te wszystkie nowe technologie, jak smartfony, inne rzeczy, oddajemy swoje dane, nie, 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 nie uświadamiając sobie.
Ale też one oddziaływają na naszą psychikę, na nasz mózg, prawda?
Ale oczywiście, oczywiście. Gdybym, no, przygotujemy większy materiał na ten temat, bo jest temat coraz bardziej przerażający dla społeczeństw.
To ja bardzo proszę o informację, na pewno się zjawimy z kamerą.
Dobrze. Dobrze, dziękuję.
Bardzo jeszcze raz wam dziękuję za wywiad, państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę, subskrybujcie nasz kanał, wspierajcie, bo widzicie, że podnosimy bardzo ważne tematy. Jak zwykle życzymy państwu miłego dnia.
Miłego dnia.
Dziękujemy.
Przebudź się, oto nowy dzień. W świetle prawdy stań, w jedności trwaj, o wolność walcz. Przebudź się, nastał nowy dzień. Zrzuć kajdany zła i powiedz już dość, to nie jestem ja. Przebudź się, oto nowy dzień. W świetle prawdy stań, w jedności trwaj, o wolność walcz.
Przebudź się! Przebudź się!